Tak, dzisiaj w godzinach popołudniowych Arek udaje się do Trabzonu na badania medyczne, które mają tam dać odpowiedź stronie tureckiej, czy ten kontrakt dojdzie do skutku, czy nie. Jeżeli badania przejdą pomyślnie, to niestety będziemy musieli się z bólem serca z filarem naszej obrony i kapitanem pożegnać. No tak, no nie od dzisiaj wiadomo, że żeby ten tytuł odzyskać i żeby Wisła Kraków w rozgrywkach Ligi Europejskiej mogła godnie, godnie, godnie się zaprezentować, potrzeba kilku wzmocnień na newralgicznych pozycjach. Wspominaliśmy już tutaj o prezentacji, która dzisiaj się odbędzie, czyli poszukiwaniu bramkarza. Udało nam się taki kontrakt podpisać. Myślę, że wreszcie ta saga o poszukiwaniu bramkarza dobiegła końca. Z dniem dzisiejszym bramkarzem Wisły Kraków zostanie Milan Jovanić, zawodnik serbski z klubu Spartak Subotica. Milan przychodzi do nas na zasadzie transferu definitywnego na pięcioletni kontrakt. Także jest to zawodnik, który w lipcu skończy 25 lat, więc myślę, że ta pozycja, jak chodzi o obsadę bramki, będzie zagwarantowana na najbliższe lata. Do tego te pozycje, które wymagają wzmocnień, no, skończyło się wypożyczenie roczne z drużyny Reggina Calcio Alvareza. No i w związku z dość wysokimi wymaganiami finansowymi odnośnie dalszego wykupu tego zawodnika z klubu włoskiego zdecydowaliśmy się nie korzystać z tej opcji. Dzisiaj rozpoczną się testy też zawodnika, który wzmocni prawą stronę ofensywną drużyny. Będzie to testy z drużyną. Testy medyczne też, bo to będzie szło w parze. Będzie to ofensywny zawodnik z Brazylii Alemao. Zawodnik, który w ostatnie dwa sezony grał w klubie Ligi Australijskiej Adelaide United. Bardzo ofensywny zawodnik, który w tej koncepcji, jaką zakłada trener Kasperczak, bardzo mu się na tej prawej stronie przyda. Co do środka obrony, wiadomo, no Arek Głowacki, jeżeli te badania i wszystko przebiegnie dobrze, zostanie zawodnikiem tureckiego klubu Trabzonspor, więc automatycznie nasuwa się potrzeba uzupełnienia tej pozycji. Mamy oczywiście Nazwiska potencjalnych kandydatów rozmawiamy, próbujemy już finalizować te rozmowy, więc myślę, że w tym tygodniu będzie nowa osoba, która będzie środkowym obrońcą drużyny Wisły Kraków. Szukamy też oczywiście zawodników na środek pomocy do wzmocnienia ofensywy drużyny. Lewy pomocnik, bo na tej pozycji jest tylko Andraż i potrzebujemy mocnego konkurenta na lewą pomoc oraz napastnika, którego już od dłuższego czasu poszukujemy, można by powiedzieć, typową dziewiątkę dużego, dużego, dużego napastnika. No, są rozmowy, jesteśmy już po pewnych uzgodnieniach, więc myślę, że na pewno przed obozem niemieckim taka osoba do nas dołączy. Tak, jeżeli chodzi o Stevena McKinley, ponowiliśmy nasze zainteresowanie tym zawodnikiem. Zostały podjęte rozmowy i z agentem, i z klubem włoskim Lazio. W tej chwili zawodnik przebywa na urlopie. On w tym tygodniu mają mieć miejsce rozmowy zarówno z prezesem Lazio, panem Lotito i z samym zawodnikiem, jak ta sprawa się rozwinie. No, myślę, że czas pokaże, ten tydzień da nam odpowiedź.